To jest Fiat, który jest w jednej rodzinie na dwóch kontynentach. Ten Fiat ma Air Ride.
To było wszystko ręcznie robione, spawane, dopasowane.
To nie jest przypadkowo kupiony Fiat, tylko
Po dziadku. Dziadek pracował we W S K Mielec. Silnik siedzi oryginalny, tysiąc pięćset.
takiej historii u siebie jeszcze nie miałem. Siema, witajcie na kanale Jarzyna Film prosto z Fiata sto dwadzieścia pięć P z Nowego Jorku. Historia absolutnie niesamowita. Zapraszam Was na cały film, a jeżeli nie subskrybujecie kanału, no to jak zawsze polecam subskrypcja, dzwonek, zostawienie komentarza. Będziecie dostawać powiadomienia, ale też i pomagacie w rozwoju tego kanału. No to co? Jedziemy przez Nowy Jork dużym Fiatem. Siema, przedstawiam Wam Huberta.
Witam, witam.
Cześć. Znamy się z Hubertem, słuchajcie, już od dawna, natomiast przez internet, natomiast w końcu jestem Nowy Jork, Queens, Queens i twój Fiat.
Witamy, zapraszamy.
Historia jest no, przegigant, więc yy, polecam Wam, żebyście zostali do samego końca. Mówię przegigant, dlatego że ta historia tak naprawdę nie zaczyna się tutaj w Stanach Zjednoczonych, tylko zaczyna się w Polsce od twojego dziadka. Ale zanim do tego dojdziemy, powiedz parę słów o samochodzie, bo no, należy mu się, żeby parę słów o nim powiedzieć na dzień dobry.
To, to, to jest, wiadomo, polski Fiat sto dwadzieścia pięć P, jak widać. To jest rocznik siedem sześć, jak mówią M R. I troszeczkę przerobiony, jak widać. Nie jest w pełnym oryginal, oryginalu, ale ma swój klimat.
Mhm. Okej. Hubert, to jest siedemdziesiąty szósty rok. Ty mówisz, że oryginalnie ten samochód, jak twój dziadek go kupował, to on miał plastikową, czarną atrapę, nie? Nie.
Tak, atrapa została zmieniona przeze mnie. Po prostu mi się lepiej ten chrom podobał. Chciałem, żeby troszeczkę po swojemu wyglądało. No i tak jest założony.
Okej. Tablica jest oryginalna, to jest R Z A dziesięć siedemdziesiąt dziewięć, czyli ta, z którą od samego początku jeździ.
Tak, samochód jeździł od samego początku na tych tablicach. Był pierw zarejestrowany w miastu Mielec, a wtedy były województwo, y, Rzeszów i dlatego są tablice R Z A.
Ten, słuchajcie, ten Fiat ma Air Ride, ma, jak to mówisz, Air Suspension?
Air Suspension.
Okej. To jest samochód, który, no jak zobaczycie albo już widzieliście gdzieś w przebitce, potrafi podskakiwać, może nawet nie podskakiwać, ale po-, potrafi chodzić góra-dół.
E, ty to zrobiłeś tutaj na miejscu, tak?
Tak, to było wszystko ręcznie robione, spawane, dopasowane. Projekt był do mnie dany dla kolegi z Kanady, Emil, pozdrawiam Emil. A oryginalny projekt to był przez może samochód coś znany i człowiek, to się nazywał Rufus Waze. Przez niego został y, cały widok na te auto, jak chciałem to, żeby to wyglądało i po prostu wiedzieć, jak zrobić ten air ride. Nie ma dużo tych aut takich na świecie, no to przez, bez niego by nie było tego air ride w tym aucie.
Mhm. Okej. Jak Rufusa poznaliście ci, którzy śledzą y, dokładnie mój kanał, jest odcinek y, z Rufusem, taki żółty Fiat razem z enerdowską przyczepą. Super gość, super człowiek. Mm, można powiedzieć, że trochę legenda y, wśród Fiatowców i tych, którzy modyfiku- modyfikują Fiaty w Polsce.
Zgadzam się, zgadzam się, zgadzam się.
My jesteśmy w Stanach Zjednoczonych, Nowy Jork, w ogóle to, co tutaj się dzieje, to, że jest Fiat, to, że ty tutaj jesteś. Twoja historia zaczyna się jako, jako pięciolatka, jako dziecka.
Dokładnie, dokładnie.
Przyjeżdżasz tutaj z mamą, z tatą, z rodziną swoją, przeprowadzasz się i całe życie tutaj spędzasz w no, Nowym Jorku.
Dokładnie. Całe życie jestem w Nowym Jorku, tak. Całe, to, to, to jako pięć lat, jako dziecko malutkie, przylecieliśmy. E, Rodzice nikogo tu nie znali, nie mieli znajomych, tylko ja i moja siostra wtedy, dwie walizki i Ameryka.
Okej. I teraz wiesz, można byłoby się zastanowić, skąd jako pięciolatek, wiesz, no pięciolatek już coś mogłeś pamiętać z Polski. Więc pytanie, czy ty, no trochę już podprowadzam tutaj tą historię, ale to chyba właśnie w Polsce masz doświadczenia z Fiatem.
Tak, właśnie w Polsce się to zaczęło. No to mieszkaliśmy tu, ale bardzo często na wakacje lataliśmy do Polski. Dokładnie do y, y, Chorzelowa. No i dziadziu tam mieszkał w Chorzelowie i zawsze na, nas brał na Rzemień tym autem.
Mhm. Rzemień, co to jest? To jest jakaś miejscowość?
Rzemień to jest takie jezioro, takie jezioro, takie tam blisko y, Mielca.
Jezioro.
No i pamiętam zawsze te auto i jeździliśmy tym autem, nam ta, nas zabierał. I zostało to jakoś ze mną.
To ile... Okej, to ile ty miałeś lat, jak...
No to miałem lat, powiemy siedem lat, osiem lat, który wróciłem do Polski.
Okej.
Potem co dwa lata latałem i zawsze wtedy dziadek Fiata wyciągał z garażu i nas brał na ten Rzemień.
Okej.
I ze mną to jakoś tam zostało.
I chcesz powiedzieć, że to jest ciągle ten sam Fiat?
Tak, to jest ciągle ten sam Fiat. Dziadek był pierwszym właścicielem, no i ja teraz jestem drugim.
Mhm.
To jest w tej samej rodzinie od nowości.
Słuchajcie, takie historie to ja lubię najbardziej, ale to nie jest taka historia, w której y, to jest jeden Fiat w jednej rodzinie od samego początku, ale to jest Fiat, który jest w jednej rodzinie na dwóch kontynentach. Takiej historii u siebie jeszcze nie miałem.
Dziadek y, pracował we W S K Mielec. On składał silniki do samolotów, y, jak wiem dobrze, Iskra.
No i wtedy dostawali, jak możecie wiedzieć, się nazywało talony. Dziadek nazbierał tych talonów i wtedy złożył na Fiata.
Mhm.
Po roku czasu powiedzieli, przyjeżdżaj po Fiata i pojechał odebrać go i od tego, to było w siedemdziesiątym szóstym roku i od tego dnia został w rodzinie.
Okej, a dziadek zajmował się, tak jak mówisz, budową, czy tam składaniem silników, modyfikowaniem też?
Tak, e, tak, właśnie, e, nie modyfikacja, tylko powiemy tuning na, wtedy na ucho robili, to ustawiał te silniki, żeby no, samolot leciał tak, jak miał lecieć.
Okej. No to trochę znał się na tym, co robił, nie?
Trochę się znał, był, był, był e, wysokim, no, można na wysokim poziomie, tam we W S K można powiedzieć, można później też jakieś tam medale, zdjęcia mogę wam pokazać.
To nie był... Super.
On był bardzo interesującym człowiekiem i dalej jest, bo dziadek, dalej, dziadek żyje, dziewięćdziesiąt trzy lata teraz będzie miał.
Dziadek żyje. Ile ma lat? Słuchajcie, ja, jak znacie mnie może ci, którzy oglądają dłużej kanał, dla mnie takie historie mają największą wartość. W sensie takie, że yy, no, to nie jest przypadkowo kupiony Fiat, tylko po dziadku.
Po dziadku. No i powiem teraz, jak wpadł mi w ręce ten samochód.
Mhm.
No to latałem, latałem do tej Polski i zawsze ten samochód gdzieś tam się kręcił. No i w dwa tysiące trzynastym roku byłem, no i, i tam weszłem na garaż, widzę, patrz, Fiat dalej stoi, a stoi i stoi i stoi. Się pytam kuzyna, co z tym Fiatem się dzieje, czemu on tak stoi? Mówi, dziadek się wybrał do Biedronki i w Biedronkę wjechał. I zabrali mu prawo jazdy.
Zabrali dziadkowi prawo jazdy, bo pojechał. Ile on miał już wtedy lat?
A no to będzie osiemdziesiąt ileś, bo to już, ja już mam samochód tam ileś czasu, no.
osiemdziesiąt. Okej. Pozdrawiamy. Jak ma na imię dziadek?
Dziadziu Józiu.
Panie Józefie, tak? Józef.
Józef, Józef.
Panie Józefie, serdecznie pozdrawiam. Pozdrawiamy tutaj ze Stanów. Pan zaczął tą historię, no bo rozumiem, że pan no, kupił ten samochód, a teraz dzięki też dziadkowi tutaj masz ten samochód.
Dokładnie.
Ty kontynuujesz tą historię. Może niektórzy powiedzieli, a warto byłoby tak piękny samochód trzymać w oryginale, ale trochę jest tak, że to jest taka twoja interpretacja tego samochodu.
Właśnie, właśnie.
Trochę takie połączenie polskiej, no ja takiej historii nie znam, połączenie polskiej motoryzacji z no, czymś, co nie wiem, czy na rajdzie tutaj dużo samochodów jest?
E, wiesz co, może jest, jest, a ja pochodzę tak ze świata trochę też tuningowane B M W, takie rzeczy. To już trochę we mnie, we krwi to jest. I chciałem y, Fiata mieć troszkę innego od każdego, tak?
Okej.
Jest dużo tych aut, wszystkie są piękne, ładne. Widać, że mój jest trochę porozbijany na razie, ale będzie do roboty.
No tak, bo to powiedzmy z miesiąc temu miałeś kuku, stłuczkę, tutaj z tej strony jest, ale jest w trakcie wymiany.
No. <laughs> Była stłuczka, stłuczka.
Ty czekasz na, na części, no tak.
Wymianę, czekamy na części, czekamy na części.
No bo to też nie jest proste, pamiętajcie o tym. Ja o tym już mówiłem w filmach ze Stanów Zjednoczonych, że no nie idziecie tutaj po prostu do sklepu, kupujecie sobie części do Fiata, czy tam, no w Polsce może też tak nie jest, ale jest łatwiej.
O, niestety z Allegro tu nie wysyłają.
Trzeba poczekać.
<laughs> O.
E, co, pokażemy silnik?
Silnik siedzi oryginalny, tysiąc pięćset.
Mhm.
Tak jak nic nie przerabiane, oprócz, yy, jak to się mówi po polsku, alty, alternator? Tak, alternator.
Alternatora?
Alternator jest wsadzony od Forda, Ford Escape, tysiąc, tysiąc, ja mówię, sto osiemdziesiąt ampry, żeby mogło utrzymać kompresor do Air Ride'a.
Mhm. Okej, okej. A Air Ride masz co? Standardowo w bagażniku, nie?
Standard, standardowo w bagażniku, pięciogalonową y, butelkę i jeden, jedna pompka.
Zaglądamy tam?
Możecie sobie zobaczyć chociaż jakąś, jak to wygląda.
Mhm.
No to jest butla tutaj.
To na ile podniesień Ci wystarcza?
O, na jedno, na jedno, na jedno, no jedno podnoszenie.
Na jedno, okej.
Tak, i jest jedna pompa tam. Jeden dzień przerobię na dwie pompy i większe zaworki, żeby mógł sobie tańczyć i skakać. No tego, że kwestia czasu.
Okej. To to jest jedyny z tego, co wiemy, Fiat z Air Ride'em w Stanach.
W Stanach tak, w Kanadzie jest, no i w Polsce ich, jest ich parę, no ale w Stanach to jest jedyny, który ja wiem.
Jest parę. No jest ich parę, tak, tak. I ty robiłeś go ile lat temu?
E, w czternastym roku, bo samochód był sprowadzony w trzynastym roku, to tak w czternastym zacząłem działać przy tym. Z rok czasu mi zajęło, bo to wszystko musiałem ręcznie tam spawać, dokręcać i, i z Polski też parę rzeczy trzeba było zamówić, które nie było chętnych ludzi, żeby mi to było wysłać.
Mhm. Okej. Tablicę rejestracyjną ma bez jakiejś specjalnej nazwy, ale New York Empire State.
Bez specjalnie, zwykłe, tak, wiesz co, bo ja lubię jeździć dużo Fiatem, jak masz historyczne czy coś takiego, to masz ograniczenie milażu, ile możesz w roku przejechać.
Mhm. O, ogra- a, tak? Naprawdę? Tak jest?
Tak, tak.
Okej.
No to ja po prostu mam zwykłe pa pasażerskie tablice, yy, a te, te wiesz, opłaty to tamto to są grosze na cały rok, to nawet mi się nie opłacało historycznych dawać.
Mhm. Mhm. Jaka jest historia z kołami?
Koła były, wiesz co, były do, dopasowane do Fiata, to są replika B B S-ów. O to chodziło, żeby był rozkład śrub taki jak powinien do Fiata. To, to mi znajomi w Kalifornii my przewiercili i przysłali mi te felgi, no do Fiacika, żeby takie, no i działa.
Mhm. Działa. Ci, co znają serię, to wiedzą, o co chodzi. pięćdziesiąt lat sto dwadzieścia pięć P. Fiat sto dwadzieścia pięć, New York City, to jeszcze od razu powie-, tu od razu, tu od razu powiemy Instagram.
To Instagram, tak, tak, tak.
Masz Instagrama, Facebooka? Głównie Instagram.
Właśnie mam Instagram i face, Facebook jest, to Facebook to jest też y, Fiat y, sto dwadzieścia pięć P N Y C, to jest y, na Facebooku, a Instagram tak samo, at y, Fiat sto dwadzieścia pięć P N Y C, tak samo.
Mhm. Na Facebooku. N Y C. No to już wiecie, gdzie możecie więcej znaleźć e, e, świeżych informacji na bieżąco od Huberta. Fiat Fiatem, ale jeszcze masz e, coś fajnego, nie?
No mam coś fajnego, takie zabaweczkę ostatnio sko skończono z, z, <laughs> Złożona ostatnio, to też się troszeczkę tam pochwalę, żebyście sobie zobaczyli.
Zabaweczkę. Okej. No to opowiadaj.
E, no W S K, zwykła W S K, Wiesiunia, osiemdziesiąty czwarty rocznik, to tak koniec produkcji. Nic specjalnego naprawdę, silniczek siedzi starszy, tak, go, tak ją niestety kupiłem, ale była remontowana, była mal-, malowana cała, felgi nowe założone, no i żeby jeździło.
Mhm. Dobrze, i teraz y, to ściągnąłeś z Polski.
A tak, była ściągana z Polski,
Słuchajcie, i y, no, za, może Was zaciekawić słowo złożyłem. Dlaczego złożyłeś W S K?
bo by, e, wiesz co, e, była kwestia wysyłania jej tutaj do Stanów, bo tak na szybko, szybko, no to z-, za-, podjąłem decyzję, że nie będę przez jakiegoś importera, coś takiego, rozbiorę ją i paczkami wyślę. No to rozebrałem samochód.
Czekaj, to ty byłeś w Polsce, kupiłeś, rozebrałeś.
<laughs> No, tak, byłem w, byłem w Polsce na wakacjach, akurat z-, byłem, gdzie my to byli?
Mhm.
W Olsztynie byliśmy, w Olsztynie byliśmy zwiedzać.
Mhm. Mhm.
No i idziemy, idziemy tam do, i patrzę, W S K taka pomarańczowa, stara stoi, cała rozwalona. I się pytam tam, co z tym motorem, panie? No i, i była na sprzedaż. No to kupiłem motorek, roz-, rozebrałem w drobny mak, sześć paczek i polską pocztą do Ameryki.
Słuchajcie, <laughs> czyli y, można powiedzieć, że wysyłka motocykla do Polski na Huberta to jest właśnie rozebrać i wysłać.
Tak. Rozebrać, wsadzić do paczuszki.
I to, ale to wyszło szybciej, taniej, co ci...
A wiesz co, taniej, o dużo taniej wyszło, na pewno we-, dużo taniej wyszło. Szybciej to nie, to z, z trzy miesiące szło.
Okej.
No bo to morskami paczki, po, morskie po, paczki, no i też jest kwestia, że mogą mieć tylko trzydzieści kilo, a niektóre ż-, elementy, powiemy na silnik, waży więcej niż trzydzieści kilo.
Mhm. No to jak to zrobił? Aha, to musiałeś w częściach.
To trzeba, to musiałem go rozebrać w części.
O kurde. To trochę jakby sobie wysłać taki zestaw. Są te, nie będę nazwy mówił, ale są te czasopisma, gdzie złóż sobie samemu jakiś tam samochód i co miesiąc ci przychodzi część, to też mogłeś sobie tak wysłać.
Dokładnie. Też tak mogłem, no, no. Było, wiesz, kwestia czasu, wakacje.
Można. To słuchajcie, może, może my tak Mustangi możemy ze Stanów ściągać.
M-, na pół będziemy przecinali, tak.
Tu mieć jakiegoś dealera i...
<laughs> O.
<laughs> Okej. No, gratuluję ci motocykla, to na pewno, na pewno nie jedyny. Polski motocykl jest dużo, może już widzieliście, bo była, może będzie.
Nie, jedyny to nie jest, no.
No, cała historia tych filmów ze Stanów jest trochę, więc yy, taki kolejny akcent polski poza Fiatem. No ale Fiat to ma chyba twoje, chyba ma specjalne miejsce w twoim, w twoim domu, bo...
No, tak, tak, to wiesz, te pamiątki, to wszystko, ten sentyment do tego, to ten samochód ze mną zawsze zostanie.
Mhm.
Te, wiesz, co pamiętam i wszystko z Polski, to wsiadam do tego auta i mam swoją Polskę tutaj w Stanach.
Dobra, a jak w ogóle się jeździ dużym Fiatem po Nowym Jorku? E,
Powiem Ci, że jest bardzo fajnie. Mi się to... Bo jak mam zły dzień, po prostu wsiadam se do Fiata, jadę se po mieście i te uśmiechy ludzi, którzy na mnie się patrzą i machają do mnie, to naprawdę mnie to uciesza.
tych Fiatów jest Bogdan, jest wasz klub, to w osobnym filmie razem z Bogdanem opowiada o klubie Fiata, o klubie Auta P R L Nowy Jork. Ty jesteś częścią tego, o proszę.
A, a.
Radość sprawiasz sobie, ale też i innym, nie?
<laughs> Też innym, też innym. No to ja należę do klubu Auta P R L Nowy Jork. To jest po prostu klub samochodowy dla ludzi, którzy mają takie same pasje jak ja. Auta z, z, Pols-, z Polski, polskiej produkcji, czasy P R L-u, coś takiego.
Mhm. A powiedz mi jeszcze, bo tak pokazuję teraz y, y, licznik i wszystkie kontrolki. Ty masz je opisane po angielsku. Ty po polsku mówisz, chociaż tu się wychowałeś, ale mówisz cały czas po polsku, ale masz opisane co?
Ja mówię po polsku, tak, no, po angielsku.
Na przy... Na... Dlaczego tak?
<laughs> Akurat miałem, wiesz co, ja kup-, nie kupiłem, jak dostałem pierwsze auto, nie wiedziałem w ogóle, co te kontro-, kontrolki znaczą.
Okej.
No to se musiałem podpisywać i naprawdę polski to jest dla mnie drugi język.
Okay. Mhm.
Ja czytam, myślę wszystko po angielsku, bo byłem tu wychowany.
Okej.
To tak mam podpisane, żeby lepiej dla mnie było wiedzieć, co się dzieje z autem.
Okej. No super, super.
No.
A ile w ogóle jest dużych Fiatów w Nowym Jorku? Kojarzysz, jakbyś miał tak policzyć?
A wiesz co, tak z głowy, może dziesięć ich jest. Dużych Fiatów, sto dwadzieścia pięć P, ja myślę, że w stanie Nowym Jorku ich dziesięć jest.
Okej, w stanie Nowym Jorku, czyli nie tylko Manhattan, Queens, Brooklyn, Bronx.
No.
No w ogóle na Bronxie jest jakiś Fiat?
I, tak, no i, a może, nie wiem, ten Fiat jeździł przez, na Bronxie przez chwilę, jak się mi się samochód zepsuł, to przez całe lato jeździłem Fiatem na Bronx i do pracy.
Może jest. Do pracy.
I to było dwie godziny w, w jedną stronę, była masakra, ale Fiacik zawsze dawał radę.
No tak, no jak nawet tutaj widzicie, słuchajcie, jedziemy sobie teraz. E, korki są tutaj rzeczą codzienną, znaczy w dużych miastach w ogóle, ale szczególnie w tak dużym mieście jak Nowy Jork. E, Fiat nie lubi korków, Fiat się grzeje szybko.
Się grzeje, się grzeje.
Masz jakiś patent na to? Masz dodatkowy wiatrak założony?
Wiesz co, na razie nie, wiatrak jest tylko ten oryginalny wiatrak, ale jest skręcony, żeby cały czas wiał.
Aha.
W dni jak dzisiaj to nawet jest spoko, ale jak jest jakiś upał czy coś takiego, to nawet Szczerze, Fiatem nie ma co wyjeżdżać, bo przejedziesz się dwa trzy kilometry w korku i albo pompa, albo się przegrzeje.
No tak. A kto ci go naprawia? Sam sobie coś grzebiesz?
Sam wszystko robię, wiesz, sam wszystko robię się. To był mój pierwszy samochód na gaźnik, po pierwsze, to musiałem się też bardzo dużo nauczyć. Ale to jest prosty samochód, wszystko, wiesz, tam klucz trzynastka, płaski śrubokręt, rozkręcisz całe auto.
No tak, trzeba powiedzieć, może tam widzieliście, jak staliśmy z W S-ką, tam wcale dużo miejsca nie ma, ale jakieś tam minimum, powiedzmy, na prowadzenie własnego, w cudzysłowie, przydomowego garażu masz, nie?
O. Tak, tak, tak.
Więc
No, z czasem chcę tam postawić sobie jakiś garaż, żeby Fiacik był schowany, no ale na razie inne rzeczy są ważniejsze.
okej. Tutaj masz sterowanie, bo o tym nie mówiliśmy, Air Ride'em. Tutaj masz pochowane yy, wskaź...
E, tu, tak, tu ci pokazuję powietrze w każdym kole.
Mhm.
No to masz, y, pomarańczowa jest prawa strona, białe wskazówki to jest lewa strona, a tam y, z końcu masz y, no, prąd, akumulator.
Okej. Okej. No i tak, i to schowane.
No, to tak fajnie są.
Już widziałem gdzieś w którymś, no.
No, chciałem, żeby jak, jak, naj, jak najwaj, naj, najprościej, żeby wyglądało i też jak oryginał, można powiedzieć.
Żeby nie szczpeciło.
No.
Masz y, radio przestrojone, czy tylko ozdoba?
Radio jest, y, to, jest to, jest, y, działa, tylko że tu są inne fale w Stanach, tak? To po prostu nic nie leci na radiu.
Mhm.
A drugie radio mam schowane tutaj tak pod deską, yy, głośniczki, takie rzeczy, wszystko też jest zrobione, muzyczka gra. No i skrzynia biegów. Skrzynia biegów nie jest oryginalna, skrzynia biegów jest od Poloneza, yy, piątka.
To ty zmieniałeś, czy to twój dziadek zmieniał?
No to jak dziadek, jak już dostałem samochód od dziadka, to już było zmienione.
Aha, czyli dziadek robił jakieś tam swoje modyfikacje.
Ta, ta coś, ta, tam mi mówił, że jak jeździł na dłuższe, większe trasy, to było ten piąty bieg naprawdę było dobrze mieć.
Mhm. Okej. Ktoś jeszcze ma zajawkę? Twoja żona, twoja rodzinka tutaj, która mieszka?
Ale czekaj, zajawkę, yy, że lubi Fiata.
Na Fiata, na Fiata.
No, no to moja Dominika, moja żona kochana, to właśnie też bardzo lubi ten samochód, lubi ze mną jeździć, wybierać się na wycieczki.
No, czy lubi Fiata?
No i planujemy z czasem, jak już doprowadzę Fiata, że jedziemy na Los Angeles z Nowego Jorku.
Los Angeles.
Los Angeles, taki jest plan.
Ty, czekaj, no to Los Angeles tutaj to jest ile tysięcy mil?
O, żeby nie okłamać, nie, trzy tysiące, coś takiego, jak nie więcej.
Trzy tysiące, trzy tysiące mil Fiatem, czyli to będzie prawie pięć tysięcy kilometrów.
Coś takiego.
Fiatem.
Planujemy wziąć Route sześćdziesiąt sześć, pojechać do Chicago i Chicago Route sześćdziesiąt sześć, ile co można, co zostało z tej drogi, yy, na Los Angeles.
Fiatem.
Fiata.
Okej, ambitnie.
Ambitnie. No, a to jest takie marzenie, co zawsze miałem, od kiedy mam ten samochód i się spełni za, nie, nie, za niedłuższy czas.
Ale tak. Okej, super.